Um, Pozdrawiam Was wszystkich dzisiaj z Düsseldorfu. Wracam z ciekawej konferencji kulinarnej, w której uczestniczyli badacze polscy, niemieccy i austriaccy. Między innymi pani doktor Marta Sikorska z Torunia, z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, która była jedną ze współorganizatorek.
Witam serdecznie.
Złapałem ją jeszcze na lotnisku i po prostu poprosiłem o krótki wywiad. Pani doktor Sikorska y, zrobiła bardzo ciekawą pracę doktorską na temat y, przepisów polskich w książkach kulinarnych niemieckich starych, ale o tym za chwilę. Natomiast w jej wystąpieniu bardzo zaciekawiła mnie informacja, że w dawniej, w staropolskiej diecie i nie tylko, w ogóle w Europie, dosyć nisko oceniano warzywa korzeniowe.
Mhm.
One są teraz cenione jako zdrowe, sprzedawane wegetarianie, weganie, a tymczasem kiedyś były uznawane za coś gorszego. Dlaczego tak było?
Wynikało to z idei, która rozwinięta była w okresie średniowiecza, ale rozpoczęła się już w antyku, z idei, którą rozpoczął Arystoteles i była to idea wielkiego łańcucha bytów, który porządkował całą naturę ożywioną i nieożywioną w pewnej takiej hierarchii. E, I w okresie średniowiecza na górze tej hierarchii postawiono Boga i podporządkowano porządek natury, jakby połączono porządek natury i porządek społeczny w jedną całość, ponieważ społeczeństwo średniowiecza było bardzo hierarchiczne. Co to oznaczało, co to oznacza dla nas, dla badaczy jedzenia? Oznaczało to, że najwyżej ceniono te produkty, które były najwyżej Boga. To znaczy, jeśli chodzi o zwierzęta, <laughs> jeśli chodzi o zwierzęta, to ptaki były najwyżej cenione, ponieważ latały w niebiosach, były jak najbliżej Boga i one były odpowiednie dla wysoko urodzonych.
Jeżyki na przykład. <laughs> Aha.
Z kolei um, różne inne zwierzęta, tak jak świnie, które ryły w ziemi, były blisko ziemi, było, były blisko pod względem teologicznym diabła i piekła, one nie nadawały się dla ludzi szlachetnie urodzonych. Jeśli chodzi o świat roślin z kolei, to najwyżej ceniono te rośliny, te drzewa, powiedzmy owocowe, których owoce rosły jak najwyżej na czubkach drzew, ponieważ one również były blisko Boga. I zgodnie z tą logiką warzywa, które rosły w ziemi i te, które miały bulwy pod ziemią, a które określano nawet owocami, które rodzą owoce pod ziemią, one uchodziły według tej hierarchii, według tego poglądu za niegodne ludzi szlachetnych, ale odpowiednie niższym warstwom społecznym.
To znaczy to, co jadły świnie, było pożywieniem dla ludzi niższych, tak?
Tak.
Czyli skoro, bo my była konferen- w ogóle wracamy z konferencji niesamowitej o ziemniaku w książkach kucharskich i starej kuchni.
Tak. Dokładnie rzecz biorąc o, ym, o różnych bulwach i korzeniach Które można było określić w Europie taką e, kuchnią ery przedziemniaczanej.
I nam wyszło, że w ogóle bardzo mało było tych korzeniowych warzyw, że po prostu bardzo ciężko znaleźć te korzeniowe zamienniki. No rzepa była, czy marchew, czy tam parę jeszcze innych.
Skorzonera, kucmerka, ale wyszło nam też dlatego, że opieraliśmy się na konkretnych źródłach, na źródłach pochodzących z, właśnie z takiej, na, na książkach kucharskich, które były odpowiednie właśnie dla ludzi szlachetnych, które opisywały tą kuchnię elitarną i ewentualnie na danych z zielników.
Yy, pasternak, kucmerka. Ym. No tak.
I jedynie w tych zielnikach, na przykład w zielniku Syreniusza z tysiąc sześćset trzynastego, znajdowaliśmy informacje o tym, jak jedzą też niższe warstwy. I tam znalazły się pojedyncze bulwy, które jednak były jedzone przed ziemniakiem.
Które były, ale mało w sumie. Yy, warto jeszcze dodać, że w czasach ym, staropolskiej kuchni dominowała medycyna humoralna, gdzie potrawom i lekarstwom przypisywano właściwości albo rozgrzewające, albo wychładzające, albo nawilżające, albo wysuszające, trochę jak w medycynie chińskiej. I co ciekawe, świeżo wprowadzony ziemniak w, w książce Tobiasa Wenera, Anglika, w siedemnastym wieku uzyskał ocenę jako pokarm, który jest bardzo zbalansowany, po prostu nie zaburza tych podstawowych czterech humorów, nadaje się jako pokarm prawie dla każdego. Tymczasem na przykład niektóre inne warzywa, warzywa korzeniowe miały jakiś taki wyraźniejszy charakter, na przykład rzodkiew rozgrzewająca i wysuszająca, podobnie pietruszka, korzeń pietruszki, natomiast na przykład rzepa czy pasternak miały być co prawda też ciepłe, ale wilgotne. Właśnie ta wilgoć w medycynie humoralnej często przeszkadzała pozytywnej recepcji warzyw korzeniowych. Przejdźmy teraz do głównego tematu pani Marty Badań, czyli tych przepisów kulinarnych polskich, bo my mamy często takie poczucie niższości, że polska kuchnia to jest jakaś tam nudna, nieciekawa. Tymczasem profesor Dumanowski, promotor doktoratu, w ogóle promuje to od wielu lat, że właściwie bardzo często w starych książkach kucharskich w innych krajach pojawiają się przepisy po polsku, tak? Czy także w kuchni niemieckiej takie przepisy się pojawiały?
Tak jest. Tak, właśnie profesor Dumanowski już wiele lat temu zwrócił uwagę na to, że w kuchni czeskiej i w kuchni niemieckiej już od początku szesnastego wieku popularny był szczupak po polsku, zwany, który nazywano Hecht auf polnische Art.
I mm, kiedy ja w trakcie mojego doktoratu badałam różne niemieckie książki kucharskie z siedemnastego wieku, to y, poszłam tym tropem, między innymi, i zainteresowała mnie ogromna popularność dań po polsku, przede wszystkim szczupaka po polsku w tym okresie, a więc od początku szesnastego do końca osiemnastego wieku, nie, przepraszam, do końca siedemnastego wieku udało mi się znaleźć ponad osiemdziesiąt przepisów na różne dania auf polnische Art w niemieckich, szlacheckich, elitarnych bądź y, patrycjuszowskich książkach kucharskich.
A poza szczupakiem co to było?
Głównie był to szczupak w żółtym szafranowym sosie po polsku, ale był to też kapłon, podobnie w sosie po polsku. W ogóle gotowanie w sosach było wówczas jedną z takich najpopularniejszych technik kulinarnych, więc nie był to, nie był to żaden szok.
Polski. I polska kuchnia była kojarzona z cebulą też, tak?
E, tak, ponieważ bazą tego sosu, w którym gotowano szczupaka, czy potem kapłona, em, był właśnie przecier e, cebulowy razem z przecierem e, z jabłka, albo czasami pietruszki, czasami też grochu. E, Ale pojawiają się też e, pojedyncze takie niespecyficzne, niepasujące do tego modelu e, potrawy po polsku. E, Moją ulubioną jest e, potrawa szczupak po polsku, pochodząca z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, która opisuje rybę podaną w sosie z owoców leśnych, a więc z jeżyn i borówek.
Super.
Mhm.
I, I jeszcze jedno pytanie. Czy były przepisy niemieckie w polskich książkach kucharskich tego okresu?
Em, Bardzo pojedyncze, które w tytule określone są wprost jako po niemiecku i tak rzeczywiście taki przepis pojawia się na przykład w Compendium Ferculorum, a więc naszej, e, drukowanej książce kucharskiej, e, w języku polskim z siedemnastego wieku. I dzięki projektowi, w którym teraz uczestniczymy, projektowi z, e, Ministerstwa Kultury, zwanym, em, Kulturą Inspirującą, możemy właśnie takie przepisy jak, em, a ten przepis to był pasztet na zimno po niemiecku. Właśnie takie przepisy.
Jeden jedyny. A myśmy inspirowali tak bardzo kuchnię niemiecką, czyli no, niesamowite, tak?
Ale, e, te właśnie przepisy zarówno polskie, jak i niemieckie, zapomniane, które opisują tą naszą kulturę z takiej zupełnie zapomnianej, e, perspektywy, jesteśmy w stanie zaprezentować dzisiaj. I właśnie to robiliśmy, e, naszym tutaj niemieckiemu audytorium, em, w Schloss Benrath, w pięknym różowym pałacu w Düsseldorfie. Mogliśmy częstować naszych gości takimi właśnie historycznymi potrawami. Robimy to od lat em, dzięki współpracy z Muzeum Pałacu w Wilanowie, dzięki współpracy z Instytutem Polskim, który nas zaprosił tutaj, e, do Düsseldorfu, em, i z wspaniałą gwiazdkową restauracją Agata.
I powiedz jeszcze, jak się nazywa twoja książka, bo można kupić tą książkę o tych przepisach.
Em, Tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku ukazała się moja książka nakładem właśnie wydawnictwa Muzeum Pałacu, e, Króla Jana trzeciego w Wilanowie, a jej tytuł to Smak i tożsamość. Polska i niemiecka literatura kulinarna w siedemnastym wieku.
Polecam.
Podczas wykładów ekipa z Wilanowa serwowała różne przepisy przygotowane na podstawie propozycji wykładowców, badaczy kuchni starej z Niemiec, Austrii i Polski. Kamerą udało mi się złapać parę z nich.
Fajne.
Potrawa z początku siedemnastego wieku, rzepa w sosie na maśle ze śmietaną. Ziemniak na bazie sosu z świętego Wawrzyńca. Sól, cukier, ocet. Mus z marchewki z kardamonem, takie ciasto marchewkowe z pietruszką, z sokiem z niedojrzałych winogron. A ja podałem orzechy kotewki orzecha wodnego pochodzącego z uprawy stawowej jako też roślinę skrobiową, co prawda nie bulwę ani nie korzeń, ale też pożywną roślinę, która kiedyś była między innymi w Polsce jadana. Przy okazji zapraszam też do oglądania kolejnych odcinków serialu Historia Kuchni Polskiej, którego twórcą jest profesor Jarosław Dumanowski, promotor doktoratu pani Marty Sikorskiej.